Witom wos, suchejcie, dzisiej zrobimy taki ôdcinek trocha inny, bo w tym tygodniu miołech troszka, powiedzmy, za dużo lotaniŏ. W zeszły weekend tyż miołech do zrobiyniŏ zlecynia fotograficzne, tam dwie sesje plus kōmuniŏ w niedziela. Także niy miołech za bardzo czasu, żeby nagrać do wos coś kōnkretnie gdzieś tam w terynie. Ale niy bōjcie nic, ôdcinek, jak dobrze wiycie, w środa, czyli dzisiej wlatuje do wos. Pogŏdōmy se ô czymś takim jak podstawy wykorzystania różnych źródeł światła w fotografii. No i suchejcie, to, co teraz widzicie, tyn kadr, no to je właśnie z wykorzystaniym tak zwanego światła zastanego, naturalnego. Dzisiej fajnie świeci słōńce, jŏ sie tu siednōł trocha w ciyniu, żeby niy mieć przepałōw, żeby niy mrużyć fest ôczu. Także to, co widać dookoła na co dziyń, tudzież wieczorym, jak świecōm latarnie z ulic, gdzieś tam świeci światło w pokoju, w pomieszczyniu, na sali, to to sie nazywŏ światłym zastanym. No, czyli jak nazwa wskazuje, takie światło, jakie zastajemy w danym miejscu, w danej sytuacji, takie mōmy światło do wykorzystaniŏ. Ale w tyj sytuacji jako fotograf moga wōm powiedzieć, że mōmy bardzo duży arsenał różnych możliwości, jeśli chodzi ô wykorzystanie różnych źródeł światła. I tak jak ôd kilku dobrych lŏt fotografuja, to zawsze robia to, znaczy zawsze, no niy zawsze, jeśli chodzi ô sesje różne, czy tam śluby, reportaże, to jedynie w kościele niy używōm lamp błyskowych, ale to je tyż inny tymat. A na przykład urbexy, jakieś tam portrety, sesje plenerowe, wszystko robia z wykorzystaniym, w wiynkszości wszystko robia z wykorzystaniym światła dodanego. Zastane światło je ôczywiście fajne, robia se wtedy te takie moje ulubiōne HDR-y, których zawsze słyszycie w ôdcinkach, bo wtedy można sie tym światłym zastanym pobawić. Ale tak, jeśli chodzi ô takõ zupełnõ podstawa do zdjęć z dodatkowymi źródłami światła, piyrszym rodzajym takigo dodatkowego światła sōm podstawowe, malutkie, mieszczōm sie zawsze w kieszyni, lampy LEDowe, tak zwane panele LEDowe. Na rynku je wybōr tych lamp ôgrōmny i nimi można naprawdę fajnie sobie doświetlić różne kadry. Można nimi sobie doświetlić modela, można sobie nimi doświetlić obiekt, jedyn, drugi. Niy zajmujōm dużo miejsca, tak jak gŏdōm, dajōm, z reguły wiynkszość je, tutaj mŏ możliwość regulacji różnych barw światła. Także jeśli chodzi ô lampy, sōm RGB, sōm takie regulowane, gdzie można temperatura barwowõ regulować i sōm bardzo fajnym dodatkiym do takich zdjęć produktowych, czy tam większe panele mogōm bardzo dobrze sie spisywać w fotografii już typowo właśnie portretowej, studyjnej. Dobra, wracamy do tematu. I tak jak gŏdōm, panel LEDowy, sōm mniejsze, sōm większe, sōm ciut całkiem małe, sōm całkiem wielkie, do różnych zastosowań i niy kosztujōm jakoś fest dużo, bo można już kupić za kilkanaście złotych podstawowe jakieś na Temu nawet.
Takich lepszych firm w Polsce to sōm w granicach 200 złotych w gōra do 600, 700, to sōm już take wiynksze. Wiadōmo, sōm tyż rōżne tam marki naprŏwdã premium, kere potrafiōm kosztować po 1500, 2000 złotych, czy nawet wiyncyj, no ale to niy ô takich lampach tu bydymy dzisiej gŏdać. I tym samym źrōdłym światła, tylko w trocha innyj formie, sōm tak zwane tuby świetlne, miecze świetlne, zwał jak zwał, lightsticki. Te akurat dwa podstawowe. To sōm kupiōne za grosze na Temu. Jŏ za te dwa zapłaciłech 80 złotych dosłownie, z przesyłkōm już ze wszyskim. I ône naprŏwdã mogōm znowu, te akurat mōm włōnczōne na RGB, ale również można je zmiyniać na rōżne barwy świetlne, kolorowe, efektowe. I ône naprŏwdã poradzōm ładnie nōm doświetlić tyż ôbiekt, kadr. Można nimi fajnie sobie stworzyć rōżne sceny ôświetleniowe. I ôczywiście w tle tutaj byda sie staroł wōm pokŏzać jakeś przikłady zdjyńć. Akurat z tymi rōżnymi kolorami bydzie ciynżko, bo żech niy mioł za bardzo czasu tego zrobić, ale ôgōlnie z takim światłym dodanym LEDowym byda wōm sie staroł tutaj w tle pokŏzać te zdjyńcia. Także tak jak gŏdōm, tu mōmy take dwa dodatkowe źrōdła światła, które sōm w postaci takich mieczy świetlnych, również sōm rōżne rozmiary, sōm dugie, mniejsze, szyrsze, z wrotami, bez wrōt, to już jak tam chcecie, można je kupić za naprŏwdã śmieszne piniōndze, ale sōm tyż take droższe, wiync do koloru, do wyboru. Wystarczy sobie wpisać miecz świetlny RGB i wtedy mŏcie tutaj możliwość wyboru, jaki tam chcecie, niy? Czy tam po prostu miecz świetlny LED, również może wōm sie wyświetlić take rōżne ôpcje. Moim ulubionym, ogólnie rzecz biorąc, źrōdłym światła, jak zresztą większość moich znajomych już wie, sōm lampy błyskowe. Mōm ich kilka, że tak powiym, rōżnego rodzaju. Lampa błyskowŏ to je do mie coś, co starōm sie zawsze dōnżyć do ôpanowania, do perfekcji. Co nōm daje lampa błyskowŏ? Dużo wiynkszŏ moc światła w stosunku do takich paneli czy tam mieczy świetlnych. Aczkolwiek, no, lamp błyskowych niy wykorzystōmy już z aparatami chociażby w telefonie komórkowym, tylko głównie z aparatami. Do tego, jeśli sie chcymy bawić tym światłym, kilka lamp wyzwalać, no to potrzebujemy jeszcze wyzwalacz na aparacie mieć założōny. No ale tak jak gŏdōm, no to już je gdzieś tam fotografia bardziej takŏ do ôsōb, które chcōm sie tym zajōńć, które chcōm sie tego nauczyć. Jak bydziecie chcieli kōnkretnie ôczywiście ô takich lampach błyskowych odcinek, to jŏ wōm chyntnie taki odcinek stworzã, jak to wykorzystać, jakie modyfikatory używōm. I tak jak gŏdōm, lampa błyskowŏ z rōżnymi softboxami pozwalŏ nōm naprŏwdã dobrze podziałać w plenerze. Także je to kolejne take źrōdło światła, które jŏ uwielbiōm. No i tyż take podstawowe lampy błyskowe do aparatōw można kupić już za jakeś tam 300 złotych mniejsze, gdzieś tam 450 złotych te wiynksze, mōwiã ô podstawowych. Rōżne lampy sōm później z ôpcjami TTL, HSS, to sōm już tematy take, które ktoś, kto sie tym interesuje, powinien dobrze znać.
Ostatnio Viltrox wprowadził również jeszcze, jeśli chodzi o lampy błyskowe, takie maleństwo. Jest to tak zwany Direct Flash, czyli lampa takŏ w stylu retro, której test mŏcie już na kanale u mie. I to jest lampa, którą montujemy sobie na aparat, na sanki aparatu i błyskōmy po prostu prosto w twarz, prosto w obiekt. Tak jak gŏdōm, lampka jest za grosze, bo ôna kosztuje jakieś 200 tam 39 złotych, a daje jakieś tam pole do popisu, do twórczej takiej fotografii modowej, fashion. I, że tak powiem, można sie tyż tym światłym fajnie pobawić. Przede wszystkim musicie wiedzieć tyż to, że takŏ lampa działŏ w trybie tylko i wyłącznie manualnym. Mōmy tutaj tylko pokrętło od regulacji, że tak powiem, mocy błysku. Mŏ wbudowany akumulator akurat, ale sōm rōżne z takimi zasilane na paluszki, także, że tak powiem, do koloru do wyboru. No wiadomo, jest to ciut inny rodzaj światła, ale również jest fajny do nauki, do wykorzystania. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o takie podstawowe źródła światła. Niy byda tu sie rozgadywoł o takich studyjnych już możliwościach, bo studyjne jakieś tam lampy typu duże, duże gdzieś tam moce przewodowe, no to tak jak gŏdōm, w studiu można sie takimi lampami bawić. Jŏ w studiu działōm bardzo rzadko, także większość moich zdjęć jest zrobiōnŏ w plenerze, tudzież w jakichś obiektach takich zewnętrznych, gdzie nie zawsze jest źródło zasilania do takich mocniejszych lamp. Mi w zupełności wystarczy ten zestaw, co tu mōm. Oczywiście tych lamp błyskowych, takich reporterskich tak zwanych, mōm kilka, żeby sobie wykorzystać. I tak jak gŏdōm, słuchejcie, światło w fotografii jest poza kadrowaniym jedną z najważniejszych rzeczy i naprawdę warto sie nauczyć wykorzystania różnych możliwości tych świateł. I tela, no. Byda już dzisiej kōńczył, bo tu za chwila bydymy mieli w tle wszystkie możliwe hałasy z osiedla, także tak jak gŏdōm, w komentarzu piszcie, jaki temat by wŏs interesował ewentualnie z oświetleniem, czy chcielibyście, żebych rozwinął do wŏs troszeczkę bardziej któryś ten temat, że chcielibyście więcej, żebych wam powiedział, jak wykorzystać LEDy, jak wykorzystać te miecze świetlne, czy jak wykorzystać błysk. Chcecie, nie ma problemu. Zgłoście mi to w komentarzach, ja do wŏs taki odcinek chętnie nagrōm z konkretnymi przykładami już, omawiając poszczególne źródła światła szerzej i wtedy byda wam mógł pokazać możliwości wykorzystania tego światła. Także dzięki, żeście obejrzeli. Dzisiaj taki krótszy odcinek, ale tak jak gŏdōm, było mało czasu w tym tygodniu, żeby zrobić coś większego, ale niedługo nagram coś do wŏs dłuższego, z fajnym zaś tematym, także widzymy się, mam nadzieję, za tydzień. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, I jeszcze dodōm na kōniec, że te zdjęcia, które sōm wykorzystane w tym materiale, niy wszystkie sōm tylko ôdy mie, ale sōm również wrzucōne zdjęcia ôd Dominika, który tyn materiał bydzie mōntowoł, bydzie go do wos przigotowywoł, bo jŏ, tak jak godōm, niy mōm za bardzo w tym tygodniu czasu, żeby to wszystko ôgarnōńć ôd A do Z, wiync Dominik mi tutaj pōmoże tradycyjnie. Do niego linki bydziecie mieli w ôpisie. Zdjęcia dołōnczōne tutaj sōm i moje, i ôd Dominika, także dziynki, żeście ôbejrzeli jeszcze rŏz. Subskrybujcie kanał, kōmyntujcie, bo mie to napyndzŏ, nakryncŏ i widzymy sie, mōm nadzieja, za tydziyń. Trzimcie sie, siemka, hej.